Cześć, z tej strony Meakel trzy, witam bardzo serdecznie w tym dodatkowym odcinku z gry God of War. Tak jak mówiłem ostatnio w poprzednim odcinku, kiedy kończyłem już pełną główną historię gry, ale też ogólne przechodzenie, ponieważ zrobiłem większość rzeczy dodatkowych i więcej już nie chciałem. Tak mówiłem też, że właśnie pojawi się jeszcze jeden dodatkowy odcinek, czyli właśnie ten dzisiejszy. Oczywiście będzie to dodatkowy odcinek, jednak numer będzie miał następujący, czyli to będzie chyba czterdziesty piąty, ale tak czy tak wiadomo, że chodzi tutaj o dodatkową e, kwestię. No i mianowicie właśnie dzisiaj, ze względu na ten dodatkowy odcinek, będę chciał pokonać e, naj, najtrudniejszego wroga, przeciwnika w całej najnowszej, najnowszej, w całej właśnie ów grze God of War. E, o co mi dokładnie chodzi? Chodzi mi mianowicie oczywiście o Królową Walkirii. Królowa, Królowa Walkirii jest, no wiem, ktoś by mógł powiedzieć, a Baldur, a ostatnia walka z Baldurem z nie poprzedniego, tylko jeszcze poprzedniego odcinka też była trudna, a Baldur miał tam różne fazy i tak dalej, i tak dalej. To jest jedno, ale Walkirie oddzielnie, jak właśnie dodatkowo sama w sobie Królowa Walkirii, to już nie jest takie łatwe, znaczy może nie, nie powiem, że walka z Baldurem była łatwa jakoś bardzo, ale to jest zdecydowanie trudniejsze. Królowa Walkirii łączy w sobie wszystkie umiejętności, wszystkie jakieś różne dodatkowe moce, niemoce, ataki, nie ataki, specjalne, niespecjalne. Po prostu to jest Królowa Walkirii, to są wszystkie Walkirie w jednym, jeszcze może z jakimiś tam bardzo malutkimi dodatkami. E, pff, dodatkowo też y, mogę dodać dużo dodatkowych rzeczy, e, będę mówił, <laughs> e, że Królowa Walkirii, pomimo tego, że oczywiście jest w pełni opcjonalnym bossem, plus oczywiście trzeba zabić pozostałe Walkirie, które też są opcjonalnymi bossami, żeby w ogóle mieć szansę walczyć z Królową Walkirii. O, jestem. W jakimś stopniu małym, może też bez przesady, ale wprowadza coś do ogólnej historii. Nie jest to tylko na zasadzie pokonałeś najpot-, najtrudniejszego bossa w grze, który był dodatkowym bossem, brawo, dostajesz super itemy oraz yy, oczywiście trofeum i tak dalej, i tak dalej. Nie, minimalnie jeszcze wprowadza to coś do historii, poza samym oczywiście tym, że wszystkie Walkirie były uwięzione, nie wiemy do końca z jakiego powodu, jak to tam wszystko to wyszło i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Nie gwarantuję, że uda mi się dzisiaj pokonać tę Królową Walkirii. Na pewno będę próbował, będę część tego wycinał, nie jestem pewny, nie mam szału w ogóle, ale powinien mi się naładować w trakcie walki. Szkoda, że tego szału nie mam.
Ale zobaczymy, jak mi wyjdzie. E, wiem, że będzie ona trudna, wiem, że będzie trudno. Jestem kompletnie nierozgrzany i myślę, że spokojnie mogę raz, dwa, może nawet trzy razy zginąć od niej dość szybko, żebym w ogóle chociaż trochę się rozgrzał i zobaczymy, co z tego wyjdzie. Ale tak jak mówię, jeśli mi coś nie będzie wychodzić, to sobie też spróbuję innego dnia, ponieważ jestem do przodu z nagrywaniem, dlatego na spokojnie nie muszę teraz dzisiaj, powiedzmy, siedzieć tutaj przez dwie godziny i próbować ją zabić, a zresztą koniec końców yy, i tak nie mówię, że zabiję ją na sto procent, ponieważ może jednak zmien-, jednak może uznam, że e, próbowałem, było ciężko, jednak nie chcę się z nią męczyć. Raz się z nią męczyłem, kiedy przeszedł, przechodziłem grę na sto procent, udało mi się ją pokonać, było coś, pff, masakra była po prostu. E, I tyle, więc myślę, że zginę dość szybko i, e, i tyle, więc życzę mi powodzenia, bo chyba więcej już rzeczy chcieć, chcieć powiedzieć nie chciałem. <laughs> Dobra, mniejsza, sprawdźmy. Shit. A, to jest dziwne, ponieważ zrobiłem unik, ale no co tam. O shit. O shit.
Uważaj, ojcze! Mogę działać. Ostrożnie!
Coraz bardziej zwalniasz!
Ojcze!
A, mam ten kamień wskrzeszenia, kompletnie o nim zapomniałem, że coś takiego jest.
Mieli fakt. Uwaga, ojcze!
No i to by było na tyle. I tak mi dość nieźle poszło, szczerze powiem, jak na ilość zdrowia, jaką jej zabrałem. Wy mogliście zobaczyć jej ruchy, że były właśnie połączone z różnych walkirii, kwestie właśnie ognia, lodu, e, skakania, nie skakania na różne te i tak dalej, i tak dalej. Więc no co, próba druga i częściowo już będę to wycinał.
Gotowy do akcji. Ogień! Uwaga!
Uwaga, ojcze! Uważaj! Ogień! Uwaga! Ogień! Uwaga!
Serio? Za drugim razem się udało? Ładnie nawet, naprawdę.
Bałem się, że będzie zdecydowanie gorzej. Że będę się męczył po pięć sześć razy i będę na to nagrywał jeszcze na trzy, se-, na trzy sesje.
Dzięki, przyjaciele, uratowaliście Walkirię.
Luz, chociaż serce mi po prostu
Sigrun, jak to się stało?
napiernicza.
Mimirze, czy to ty? Jesteś już wolny, ale...
Wolność ma swoją cenę, moja droga.
Wiem coś o tym. Służyłyśmy Wszechojcu przez wiele zim, ale tylko dzięki jego więzi z królową mogłyśmy zaznać odrobiny wolności.
Przecież ty nią jesteś.
Jest tylko jedna królowa Walkirii, bogini Freja. Kiedy
No i, no i właśnie o to mi chodziło pod kątem tego, że to jednak coś dodaje do historii, więc niech skończy.
Odyn odciął jej skrzydła, zajęłam jej miejsce, ale dla Wszechojca to było za mało. Wykorzystał prastarą magię, by wynaturzyć moje siostry. Chciałam ograniczyć szkody, zamykając je w miejscach, w których nikomu nie zagrażały, ale wkrótce straciłam też samą siebie.
Sigrun, wybacz, że byłem taki nieużyty. Mogłem coś zrobić, albo przynajmniej spróbować. Co zamierzasz?
Muszę połączyć siły z siostrami. Razem możemy przywrócić harmonię w krainach. Możecie być pewni, że walkirie będą wam zawsze wdzięczne.
A i możemy wziąć sobie jej hełm, no bo to jest tylko taka forma, w której była dusza Walkirii, a nie jej ciało, że jej, zabiliśmy jej ciało. Więc tutaj luz, może, można by ją równie dobrze rozciachać i rozwalić. Jest!
No, udało się, chyba.
Hełm Sigrun.
Nie wydajesz się zbyt szczęśliwy.
Trudno jest czymkolwiek się cieszyć, będąc tylko ożywioną głową. Jestem wdzięczny, że udało nam się uwolnić Walkirię, ale można było tego uniknąć. Gdyby...
Sam tak mówiłeś, głowo. To już nie ma znaczenia. Wszystko jest już przeszłością.
No, no, zaczynasz gadać jak optymista.
Mam dobry humor.
<laughs>
Krasnoludy zajmą się hełmem.
Twój tata jest zdeczka monotematyczny.
Coś w tym jest.
Niezłe tematy. Hełm Sigrun, piętnaście tysięcy doświadczenia. Przyda mi się. Okej, co mamy? Stal z Asgardu? Stal z Asgardu. Wydaje mi się, że dostanę też chyba kamień specjalny. Co to jest? Odwet. Przepraszam, odwet. Rękojeść topora. Rzut toporem za pomocą jeden i przywołanie go z... Rzut toporem i przywołanie go stają się niesamowicie potężne. Może będę mógł go ulepszyć, bo ja mam potęgę Walkirii. Siła, szczęście, czas odnowienia. Siła, szczęście, runy. Nie wiem, może dałoby radę ją ulepszyć na pewno.
Doskonała stal z Asgardu. Jeśli tylko jedna, no to mało to. Co to jest? Kamień czasu Njorda, czyli ostatni chyba, z tego co pamiętam, kamień adekwatny do kamieni nieskończoności, czyli właśnie kamień czasu. Bardzo mała szansa na tymczasowe spowolnienie pobliskich przeciwników po, przy otrzymaniu obrażeń. No dobra, sprawdźmy. Weźmy, wezmę to na chwilę, żeby tylko sprawdzić kamień. Jest kamień czasu Njorda. Zwichrowanie czasu. Bardzo mała szansa na spowolnienie, bla bla bla. Czyli e, fajnie, fajnie, ale raczej chyba to jest nieskazitelny fragment świata. O, daje lepiej, więc tam było dziesięć run, a tu jest sześć run, sześć szczęścia i dwanaście czasu odnowienia, więc kamień jest przy, yy, przy ataku. Bo był też chyba talizman, który yy, spowalniał czas. Osłabia wrogów, jest. Wy, wywołuje talizman światów. Zawichrowanie czasu. O, jest, jest w pełni spowolniony czas i to też wiele osób używało na Walkirię, co w sumie się nie dziwię i myślę, że nawet sam powinienem tego używać zamiast zniszczonej rękawicy wieków, którą teraz nie mogę, bo musi się to naładować. Czy coś jeszcze? No mam hełm Sigrun, to pójdę do sklepu, będę mógł go sprzedać za chyba sto tysięcy srebra, czy nawet jeszcze więcej. I tak mi to nic nie zmienia, ponieważ zrobiłem to na sam koniec. Ale dowiedzieliśmy się też właśnie dodatkowej, dodatkowej rzeczy, jaką jest to, że to Freya była i jest, zawsze, zawsze była i będzie prawdziwą królową Walkirii.
Zaraz, czyli Freya jest królową Walkirii? Nic nie mówiła! Czemu milczałeś?
Tłumacz się, głowo. Znów cię zaczarowano?
Skądże znowu? Freya faktycznie była kiedyś królową Walkirii. Jednym z jej obowiązków było sprawowanie kontroli nad Walkiriami. Jako potężna bogini Wanów budziła respekt. Aż do teraz nie wiedziałem, jak wielki.
Aha, czyli to po prostu tyle, że tak. W ogóle też tak dodatkowo mówiąc, nie jestem pewny, czy w poprzednim odcinku, wychodząc z Jotunheimu, już wracając, Mimir chyba powinien, bo mi się wydaje, że jak grałem kiedyś, to że Mimir wspomniał, że czas w krainach mija inaczej i ze względu na to nie było nas dłużej niż nam się wydawało i kiedy my byliśmy w Jotunheimie, to czas sobie mijał szybciej Wolniej niż w Midgardzie, czyli w Midgardzie działał, czas szedł, płynął szybciej i że Freya złożyła Mimirowi wizytę w celu dowiedzenia się, czy on nie wie, gdzie Odyn schował jej skrzydła Walkirii i przez to oczywiście powstają, powstawały...
Jak wyprawa do Jotunheimu?
Może dałbyś im chwilę spokoju, co? Młody dowiedział się, kim jest. Nie potrzebuje przesłuchania.
Brok, wiedziałeś?
O, wiedzieliśmy, że Faye jest ostatnią strażniczką Jotunów w Midgardzie. Dlatego zrobiliśmy topór. Liczyliśmy, że przywróci równowagę.
Po tym, jak Thor narobił bigosu z naszym młotem.
Ale koniec końców wybrała inną drogę. Wybrała, cóż, was. Obu. Widocznie uznała, że w ten sposób zapewni gigantom przetrwanie. A teraz wszystko jest w waszych rękach.
Proszę, proszę, młody Jotun tuż pod naszym nosem. A do tego syn Lofi Sprawiedliwej, powinienem był się domyślić.
Aha, to fajnie, że takie coś sobie dopowiedzieli, ale wracając, że właśnie teorię, że Freya w następnej części powróci jako Walkiria, jako królowa Walkirii i będzie się chciała zemścić na Kratosie. Coś jeszcze powiecie?
Rozbijaliśmy się po Niflheimie, co?
Skąd wiesz?
Smród porażki Iwaldiego rozpoznałbym dosłownie wszędzie. Poza tym macie resztki mgły na buciorach.
A, no to teraz... No to już nie będzie nic takiego dodatkowego.
No i to rozumiem.
Odwet. A nie, mam sześć doskonałej stali z Asgardu. Tułów mógłbym ulepszyć. Echa mgły, wszystkie te.
A teraz idź ją zarysować.
Czy ulepszyć mogę jeszcze raz? Nie, bo trzeba wielki ornament ognia, więc mam to gdzieś. Yy... O, odwet.
Topór nie powinien ci już sprawiać problemu.
Chciałem... O, mogę jeszcze raz.
Pomyśl o mnie, gdy przerąbiesz kogoś na pół.
Maksymalne ulepszenie, ale ciekawe, czy jest lepsze. No i mogę sprzedać, uwaga, hełm Sigrun za sto tysięcy. Jak to skomentują?
No i fajno.
Wspaniale skomentowane. Ostatnie te. Nie mam już nic do sprzedania takiego bardziej. Nie mam nic znalezionego. Nie, nie będę kupował, nie będę tworzył.
O czym to ja
Chciałem tylko spojrzeć kwestię Kiry z Walkirii. Czy jakbym kamień czasu, emblemat świata, odłamek Tyra.
A, to mogę po prostu zrobić. Na maksymalnym ulepszeniu nie ma trzech, tylko są dwa? To nie jest maksymalne ulepszenie, bo nie mogłem ulepszyć, bo nie mam tych e, wielkich ornamentów ognia. Dobra, to jest już maksymalne, jakie ja na tę chwilę mogę. E, resztę już mam gdzieś. Wszystko mam Walkirii, poza oczywiście kwestią e, tułowia, ponieważ ten lubię bardziej, a zresztą miałem możliwość ulepszenia go maksymalnie. O Walkirii już mam gdzieś. I w taki sposób będę kończył na dzisiaj ten dodatkowy odcinek z kwestii właśnie Królowej Walkirii i tak dalej. Na mapie, jak teraz możecie zobaczyć, jest dodatkowo na Midgardzie się odblokowało, że było, bo było to zamazane, pokonaj Królową Walkirii, a w Radzie Walkirii było właśnie pokonaj Królową. Jest jeszcze jedna rzecz nieodkryta, co mnie dziwi trochę. Nie mam pojęcia, co to może być, więc po prostu to uznajmy, że zostawię i mam gdzieś. Ja sobie God of War będę przechodził znowu pewnie za parę, za kilka miesięcy. Wtedy sobie na spokojnie móc, będąc, a, pfu, mogąc sobie grać na spokojnie po godzinę, czy nawet dwie dziennie, a nie tak jak w formie odcinków, no to zdecydowanie szybciej to przejdę. To będę sobie szukał, czytał wszystkie runy, czytał wszystkie notatki i tak dalej, i tak dalej. I oczywiście w największym skrócie po prostu ogólnie dalej świetnie się bawił, ponownie przechodząc tę wspaniałą grę. Więc dziękuję za oglądanie tego dodatkowego odcinka z gry God of War z próby i wreszcie y, próby, która zakończyła się sukcesem w zabiciu, a raczej pokonaniu królowej Walkirii Sigrun, która tak naprawdę jest taką jakby drugą królową Walkirii, bo się stała nią po tym, jak Frey zabrał Odyn skrzydła, ale tak naprawdę ona też, ona i tak uznaje, że to Freya jest królową, a ona jest tylko jakby takim zastępstwie, tak pół na pół niby. I tyle. Mam nadzieję, żeby się podobał taki dodatkowy film. To w pełni kończy przechodzenie gry God of War. Za tydzień pierwszy odcinek z nowej serii, którą na tę chwilę najprawdopodobniej będzie to Horizon Zero Dawn, ale to jest tylko takie może, ponieważ nie gwarantuję na sto procent, czyli też z konsoli, też wspaniała gra, która yy, wychodzi niedługo na peceta, bo w te wakacje, jeśli nie będzie, znaczy wakacje w okresie letnim, jeśli nie będzie jakiegoś opóźnienia. Więc jeszcze raz dziękuję za oglądanie, do usłyszenia ogólnie na kanale w międzyczasie i tyle, więc po prostu cześć!